To już koniec pracy żelbetowego komina olsztyńskiej ciepłowni w Kortowie. Ten 120-metrowy kolos przez ponad 40 lat odprowadzał spaliny z 6 kotłów WR-25.
Miał już swój wiek, był również technicznie wyeksploatowany.
Dlatego w 2016 roku na podstawie ekspertyzy kominiarskiej, która wykazała obniżoną szczelność wykładziny ceramicznej komina, zapadła decyzja o jego likwidacji. Dziś, 27 marca 2021 roku, stało się to faktem.
Komin przewrócił się praktycznie zgodnie z założeniami. Są małe odchyłki, natomiast generalnie jesteśmy zadowoleni.
Komin po wielu analizach został wyburzony metodą strzałową. Tym sposobem wykruszono beton ściany nośnej podstawy komina i położono go precyzyjnie na przygotowanym placu.
Użyliśmy dynamitu 25 kg, łączony z zapalnikami nieelektrycznymi typu systemu Nonel i to wszystko później łączone konektorami w całą sieć.
Położenie komina do łatwych zadań nie należało, bo teren ciepłowni jest mocno zabudowany, w tym już zmodernizowanymi obiektami. Dlatego znacznie wcześniej wykonawcy zadbali o pełne bezpieczeństwo zadania, bez ryzyka przerwy w dostawach ciepła. A dobrze przemyślana strategia o wcześniejszym postawieniu nowego komina pozwoliła na sprawną realizację,
Od ubiegłego roku część szczytowa, czyli kotły K4 i K6 pracowały już na nowy komin, natomiast kotły 1, 2, 3 pracowały na stary komin. W momencie, kiedy zapadła decyzja o starcie z demontażem części podstawowej, odłączone zostały kotły K1, K2, K3. Wyburzone już zostały zaraz po tym kanały spalin, odłączone od komina. Z komina zostały zdjęte wcześniej, jeszcze w ubiegłym roku, wszystkie anteny nadawcze, które tutaj były. No a w dniu wczorajszym zostały odłączone zasilanie komina.
który stał się już oddzielnym bytem i mógł zostać sprawnie wyburzony.
Naprawdę dzisiaj największym problemem, jaki się okazało mieliśmy, to wiatr, który zaraz po detonacji, po położeniu komina rozniósł bardzo dużą ilość pyłu po okolicy.
Mieszkańcy okolic Kortowa mieli dziś przed 13 kilka sekund i głośno, i ciemno. Ale tak czasem jest, że najpierw trzeba nabrudzić, żeby później było lepiej. Zburzenie komina jest bowiem kolejnym etapem modernizacji ciepłowni.
Dzisiaj unowocześniamy funkcjonowanie naszego zakładu, korzystamy bardzo dużo z dotacji unijnych i przede wszystkim wiemy, że musimy dbać o środowisko, o niską emisję, o emisję CO2.
Od dziś zamiast dwóch kominów, które przez kilka miesięcy stały obok siebie, stoi jeden stalowy 70-metrowy, a ilość wydobywających się z niego spalin jest dużo mniejsza, jak i skład tych spalin jest znacznie mniej toksyczny.
I dlatego komin może być znacznie niższy, też średnica jego jest odrobinę mniejsza i może być też z innego materiału, który Spokojnie wytrzyma ten skład chemiczny spalin, które dzisiaj będą przez niego przepuszczane.
Przypomnijmy, że z końcem realizacji modernizacji ciepłowni Kortowo nastąpi znaczne zmniejszenie emisji związanej z wytwarzaniem ciepła na potrzeby miasta. Będzie to w porównaniu do stanu obecnego mniej o 50% tlenków azotu, o 80% pyłu i o 70% tlenków siarki.